W związku z tym, że dostaję od Was czasami zapytania odnośnie tego, jaki komputer poleciłbym do projektowania, niekoniecznie do gier, ale do pracy przy programach graficznych, i w tym celu nagrałem dzisiejszy krótki, treściwy odcinek, w którym będę chciał zrecenzować ten oto właśnie sprzęcik w obudowie Thermaltake, który będzie służył mojemu widzowi do pracy przy programach graficznych. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam do oglądania tego właśnie materiału. Do budowy tego zestawu użyłem Thermaltake Versa H siedemnaście zaprojektowaną z myślą o użytkownikach budujących niewielkie, ale wydajne komputery. Obsługuje płyty główne w formacie micro A T X oraz mini I T X, dzięki czemu jej rozmiary są dużo mniejsze. Versa H siedemnaście waży cztery i pół kilo, pomieści karty graficzne o długości do trzydziestu pięciu centymetrów oraz chłodzenia procesora o wysokości do stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów. I tu ważna uwaga, przed zakupem bowiem chłodzenia upewnijcie się, że nie jest ono wyższe jak piętnaście i pół centymetra, gdyż na przykład Fortis pięć już Wam do tej obudowy nie wejdzie, ponieważ jej wysokość to niecałe szesnaście centymetrów. Versa H siedemnaście standardowo wyposażona jest w jeden tylny wentylator sto dwadzieścia milimetrów. Dodatkowo umożliwia montaż trzech wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów lub dwóch, e, sto czterdzieści milimetrów z przodu oraz jednego sto dwadzieścia lub sto czterdzieści milimetrów na górze. Obudowa jest również kompatybilna z systemami chłodzenia cieczą A I O, umożliwiając montaż radiatora dwieście osiemdziesiąt z przodu i sto dwadzieścia milimetrów z tyłu. Przemyślany układ wnętrza z odpowiednimi otworami pozwala na schludne prowadzenie okablowania, co poprawia estetykę oraz przepływ powietrza wewnątrz tejże obudowy. Na górnym panelu przednim znajdują się port U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero oraz złącza audio H D M, co zapewnia łatwy dostęp do najczęściej używanych interfejsów. Teraz serce całego zestawu, czyli Core i siedem dwanaście siedemset F, to procesor dwunastej generacji wyposażony w dwanaście rdzeni oraz dwadzieścia wątków, co pozwala na efektywną jego pracę. Bazowe taktowanie wynosi dwa przecinek jeden gigaherca z możliwością zwiększenia do cztery przecinek dziewięć gigaherca w trybie Turbo Boost. Procesor wspiera najnowsze standardy takie jak D D R pięć oraz P C I Express pięć zero, ale nie posiada zintegrowanej karty graficznej, więc wszystkie operacje opierać się będą na dedykowanej grafice.
Na procesor założone jest wydajne i ciche chłodzenie typu Tower, czyli Endorfy Fera pięć w wersji Black, dzięki któremu cała jednostka będzie cicho pracować. Grafika tego ciekawego zestawu to GeForce R T X trzydzieści pięćdziesiąt Ventus dwa X O C sześć giga. To karta graficzna przeznaczona do efektywnej pracy w rozdzielczości Full H D. Wyposażona jest w sześć giga pamięci D D R sześć oraz rdzenie CUDA, które obsługują ray tracing i technologię D L S S, poprawiającą wydajność i jakość obrazu. Model Ventus dwa X O C posiada fabryczne podkręcenie oraz system chłodzenia z dwoma wentylatorami, co zapewnia optymalne temperatury i stabilną pracę, nawet przy dużym obciążeniu. To solidna opcja dla projektantów, którzy szukają wydajnej karty przy rozsądnym budżecie. Jeśli by zaszła potrzeba wymiany w przyszłości na mocniejszą grafikę, zostawiłem tutaj na ten cel wyprowadzony ośmiopinowy przewód zasilający. Jeśli jednostka ma obsługiwać wymagające zadania i intensywne aplikacje, to trzydzieści dwa giga sprawdzi się tutaj znakomicie. Zastosowany podzespół to Crucial P trzy jeden tera w technologii N V M E, który pozwala wczytywać pliki z prędkością do trzech tysięcy pięciuset megabajtów na sekundę i zapisywać je do trzech tysięcy megabajtów na sekundę. Oparta na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt płyta główna to typowa baza do zastosowań głównie roboczych. Posiada dwa sloty M dwa na szybkie dyski S S D N V M E oraz cztery porty SATA dla dodatkowych urządzeń magazynujących. Deepcool P L pięćset pięćdziesiąt D to jednostka o mocy pięćset pięćdziesiąt watów, zgodna ze standardem A T X trzy zero, wyposażona w certyfikat osiemdziesiąt plus brąz, co gwarantuje sprawność na poziomie co najmniej osiemdziesiąt pięć procent przy typowym obciążeniu. Z opcjonalnych podzespołów, jakie tutaj dołożyłem, to jeden wentylator sto dwadzieścia milimetrów naprzód obudowy celem lepszego obiegu powietrza oraz trzystu megabitową kartę Wi-Fi od firmy T P-Link do płynnego komunikowania się komputera z internetem. Całkowity koszt zestawu to trzy i pół tysiąca złotych bez oprogramowania. Tak wyglądał materiał wideo na temat tego sprzętu do projektowania. Jest to moja propozycja oczywiście takiego komputera w kwocie do trzech i pół tysiąca złotych. Jest to oczywiście niedrogi sprzęt. Jeżeli Wy macie ochotę mnie o coś zapytać lub macie sugestie, spostrzeżenia, e, piszcie śmiało w komentarzach pod tym materiałem wideo. Ja na wszystkie komentarze zawsze staram się, e, odpowiadać, mieć z Wami dobry kontakt. Jeżeli chcecie i macie ochotę śledzić mój kanał, kliknijcie dzwoneczek lub inaczej subskrypcję, aby być na bieżąco z moimi filmami. Ja Wam na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam do oglądania następnych odcineczków. Trzymajcie się, do zobaczyska.